W dzisiejszym odcinku stworzyłem kolejnego moca z LEGO Ninjago. Tym razem jest to moc z trzynastego sezonu. Jest to mech ognia i kamienia. Ogólnie w dwa tysiące dwudziestym LEGO wydało taki zestaw LEGO, e, tego mecha, ale ja postanowiłem, że z tego powodu, że jest to jeden z moich ulubionych mechów z Ninjago, którego niestety nie posiadam, postanowiłem zrobić swoją wersję tego mecha. Jest ona ogólnie bardzo podobna do wersji zestawowej niż tego z serialu, ponieważ w serialu wygląda ten mech znacznie inaczej, jednak bardziej mi się podoba, jak wygląda jako zestaw LEGO z dwa tysiące dwudziestego, dlatego moc, jaki zbudowałem, jest bardziej podobny do zestawu. I z tego powodu, że w marcu tego roku, jak to nagrywam, LEGO wyda remake mecha Lloyda z dwa tysiące dziewiętnastego roku, który posiada jedną różnicę, o której powiem później, postanowiłem, że mocowi, który buduję, też dam jakąś różnicę, która będzie go rozróżniać od oficjalnego zestawu. Więc tak prezentuje się moc. W sumie to gdyby nie to wiertło tutaj i gdyby mech posiadał dwie, a nie jedną katanę, to wtedy w sumie wyglądałby jeden do jeden jak wersja z dwa tysiące dwudziestego roku. No właśnie, wiertło. Postanowiłem tutaj dać do tego mecha wiertło, ponieważ mech Lloyda Legacy na piętnastolecie Ninjago z jedenastego sezonu ma taką jedną dużą różnicę, że zamiast takich skrzydeł z tyłu posiada tarczę. Dlatego ja postanowiłem dać temu mechowi wiertło, a nie drugą katanę. Sam mech potrafi naprawdę wiele póz robić, a wersja z dwa tysiące dwudziestego, ta od LEGO, tego nie robiła, bo w przeciwieństwie do mojej wersji, wersja LEGO nie mogła zginać kolana. Głowa, którą zbudowałem, no przypomina niby głowę, jaką LEGO zrobiło, ale no wykorzystałem w sumie podobne elementy LEGO, co LEGO wykorzystało przy swojej budowie w dwa tysiące dwudziestym, ale no kurde, mi się nie podoba to, jak to zrobiłem. Bo ten duży element, w ogóle, który też był w ogóle w wersji z dwa tysiące dwudziestego, e, no kiedyś na nim coś narysowałem, no i niestety nie udało mi się tego zmazać. Ale również same proporcje głowy mi się nie podobają, jak mi to wyszło. No ale ej, dajcie znać, co sądzicie o mocu, jaki zbudowałem dzisiaj. Uważacie, że moc, jaki zbudowałem dzisiaj, jest lepszy niż oficjalny zestaw LEGO z dwa tysiące dwudziestego? A ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia.